Habibi, welcome to remont.
Wytrzymam zaraz, coś zrobił z tą maszynką.
Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio. To chyba super. Oczywiście, że super.
Pa, pa, pa. Kurwa o. <laughs> Kurwa o. Widziałeś? Luksusowo. Kurwa o.
No i to was z butów wypierdoli.
Za każdym razem, kiedy cię widzę, chcę być przed ołtarzem, ale między nami DJ. Nienawidzę być w klubie, ma pokaż mi wyjście.
Już nie możesz mnie mieć.
Odejdź w swoją stronę, nie chcę w oczy twoje patrzeć. Już nie mogę, żegnaj, więc ruszaj w swoją drogę, już ci nie pomogę. Dosyć, mam już ciebie, żegnaj, cześć. Odejdź w swoją stronę, nie chcę w oczy twoje patrzeć. Już nie mogę, żegnaj, więc ruszaj w swoją drogę, już ci nie pomogę. Dosyć, mam już ciebie, żegnaj, cześć.
Uwielbiam marzenie wody pani mam, zgrubałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręcać mi. Będą szampan podawali nam.
Nie, kurwa, ja to pierdolę tę gospodarkę, kurwa jebaną.
Biały klub to gest, a bogatych na to tu nie stać. Czarny tusz, jak krew, przelewamy nasze sumienia. Głośny krzyk, jak szef, gdy powodów do ciszy nie ma. Milion spraw, które chcą nas pogrzebać, milion sumień zostawionych w sercach. Biały klub to gest.
Jedziemy do ojca, bo ojciec pojechał przetrząsać.
Jezu, ufam Tobie. Jezu.
Jednak już pojechał. Już zrobił. Zaraz zobaczymy, jak to zrobił.
Ops. Kurde mol. Mać, czekajcie. Nie no, luks jest dobra. Tu będzie następne koszone, w sensie tu będzie razem z tym koszone, nie? Tu będzie następne koszone, tutaj kukurydza elegancka. Proszę państwa. No, tutaj będzie następne koszone. Zaraz zobaczymy, jak tu przetrząśnięte jest. No i co myślicie? Jest towaru, co? A coś się zrąbało, bo wszystkiego nie przetrząsnął. Coś się zepsuło. Niestety. No, tu kukurydza moja. No, o tu proszę zobaczyć. No to lecimy z powrotem do domu. Zobaczymy, co tam się stało. Bo tam kurde nie wiadomo, nic.
Witam, jesteśmy już na polu, oczywiście widzicie. Teraz takie będzie z głowy nagranie. No i co? Po dwóch zerwanych paskach, daj Boże, aby nic więcej. Jakoś to idzie. Widzicie, trawa. No cóż. Powoli, ale idzie, ale no cóż. Trzeba robić sprzętem takim, jak się ma, nie? Także no. Zaraz może kolega przyjedzie, coś tam ponagrywa dla was. Tam widzicie, może widzicie, może nie widzicie, tam ktoś robi. O. Nie widzicie chyba. No. I teraz tak mi się wydaje, że w takiej formie będą filmy, bo no fajnie wam, powiem wam, że fajnie to się nagrywa.
No. Teraz praktyki mam. To mogę sobie robić do której chcę, nie? Czekajcie, radio coś ściszymy. Dobra. No. Pozdrawiam cały agrobiznes Strzyżewa. No i możecie napisać w komentarzu tam, czy wam się taka forma podoba filmów, czy nie. O, chwila, o. Teraz lub. No. Czy wam się taka forma podoba, czy nie, czy też nie. Jak wam się podoba, to będzie więcej takich filmów. A jeśli nie, to i tak będzie więcej takich filmów. Także... No. Czekajcie, muszę... Czekaj, wyłączyło się, dobra. BHP musi być wyłączone. Jeszcze powinien być ciągnik zgaszony. Tu się nic nie tego, nie przetegaca. Widać, że nie. Nieźle. Wam powiem. Dobra, tak musi być. A jeszcze wam pokażę tutaj zestawik elegancki. No, tutaj mam ręce jak coś. Kurwa, o. Tutaj mam ręce jak coś, o. Także tam ktoś robi. Zetorek pięknej okazałości. Pracy trochę pochłonął, ale no cieszy oko, cieszy. O, pardonsik. Opa. Czekajcie, o, teraz będzie luks. No. Nie wiem, czy się nie rozmazało przypadkiem. Kurde, chyba się rozmazało. O, dobra, może być i tak. No. Co tu więcej? Tu muszę w ogóle sobie LEDy pozakładać, no bo jeden LED to co to, kurwa? To prawie nic nie oświetla, nie? Czekajcie se, lampkę włączę.
O, tako. Tako, żeby mi może oświetlało. Kurwa, dobra, niech będzie i tak. Zawsze coś, nie? Zawsze coś. Co ja tu mogę jeszcze wam pokazać? Gniazdo zapalniczki, tutti, tutti Tymbark. O, sponsorem dzisiejszego programu jest Tymbark. Jabłko gruszka. No i tak.